Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku komentarzy, od których łysieję, czyli Koku. I przede wszystkim chciałbym wam powiedzieć, że szanuję wasz czas, także zaraz przejdziemy sobie do pytań, za które wam serdecznie dziękuję. Dziękuję wam również za odpowiedź na moje ostatnie pytanie odnośnie tego, jaka jest wasza najpiękniejsza miejscówka, w której byliście w życiu. Jak możecie się domyślić, rozstrzał był ogromny. Były osoby, które pisały o Japonii, że byli w Japonii albo w Australii, ale też znalazły się osoby, które y, są lokalnymi patriotami i na przykład mówiły o Katowicach albo o Kobylance, <laughs> także doceniam wasze odpowiedzi. Dzisiaj też będę miał do was jeszcze jedno pytanie, takie, żeby was po prostu troszeczkę rozruszać i się lepiej poznać, chociaż znamy się już bardzo dobrze, prawda? Chciałbym wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy na samym początku i to nie jest żadna reklama, nie jest żaden sponsor, to jest coś bardzo ważnego, więc proszę was o to, żebyście posłuchali. Jeśli oglądacie moje odcinki przynajmniej od dwóch miesięcy regularnie, to na pewno koszulka, która wisi za moimi plecami, już wam gdzieś tam się przebiła do świadomości, przemknęła wam przez wzrok i może wam w jednym uchem wpadła, albo okiem wpadła, drugim wypadła, więc jestem tutaj, żeby wam teraz przypomnieć, ponieważ ten moment nadszedł. Nadszedł moment licytacji, która od razu mówię, że odbywa się na grupie facebookowej Zakola Adacha. Licytacji koszulki, która wisi za moimi plecami, zaraz wam ją pokażę z bliska i opowiem o niej, ale licytacja jest powiązana z akcją charytatywną, którą wspieram już od w sumie trzeci raz, od trzeciej edycji, rok temu w czwartej edycji i teraz w tym roku w piątej edycji. Pomaganie Za Jechanie jest to akcja charytatywna, powinniście już ją kojarzyć, bo mówię o niej któryś już raz i rok temu organizowaliśmy licytację koszulki, która została przeze mnie podpisana i była to koszulka, która została mi przekazana we wrocławskim kinie przy premierze filmu Dragon Ball Super Super Hero, także jeszcze były osoby, byliście wy, którzy tam widzieliście, jak robiliśmy, robiliśmy sobie z Michałem zdjęcie, ale tamta koszulka, no była dość pospolita. To jest koszulka, która została kupiona w Japonii przez znajomego z Michała i ta osoba przekazała, ten kolega przekazał tę koszulkę właśnie do licytacji. Jak widzicie, jest tutaj napisane Super Saiyan Son Goku, ale nie przejmujcie się, to nie jest tak, że to jest jakaś podróbka, ponieważ U w Goku jest tak naprawdę z taką kreską na górze, co również można napisać w wersji O i U, więc tak naprawdę jest to oryginalny zapis, jest to oryginalna koszulka, jest to oryginalna koszulka z Dragon Ball Z, która została kupiona w Japonii i jeśli chodzi o mój podpis, to zwycięzca licyta- licytacji będzie mógł zadecydować, czy chce koszulkę czystą, czy chce koszulkę podpisaną, jeśli chce podpisaną, to czy chce, żebym po prostu zostawił autograf, czy chce, żebym napisał na przykład dedykację dla Mariusza z dedykacją pozdrawiam ciebie i twojego kota. Mogę coś takiego napisać, jeśli chcecie. Po prostu szkoda mi od razu, wiecie, zostawiać podpis, bo jeśli ktoś wygra, albo po prostu ktoś by chciał czystą koszulkę, to może by nie brał udziału w licytacji, więc zwycięzca będzie mógł zadecydować. Link do grupy facebookowej, na której odbywa się licytacja, czyli do naszej grupy facebookowej Zakola Adacha oczywiście znacie ją, także powinniście tam trafić, jeśli nie, jeśli jeszcze tam was nie ma. No ale przede wszystkim link też do zbiórki, która cały czas jest aktywna i udało się już zebrać ponad osiemnaście tysięcy z trzydziestu tysięcy docelowych y, złotych. Wszystkie potrzebne linki też do fanpage'a Pomaganie Za Jechanie, jak i do samej strony, gdzie możecie przeczytać, na czym polega akcja, dla jakich dzieci w tym roku jadą. Też będą oczywiście w opisie, także tyle słowem wstępu. Dziękuję wam wszystkim za zainteresowanie się w ogóle tą akcją, bo wiecie, że wspieram już ją trzeci rok i po prostu znam tych ludzi dobrze i wiem, że te pieniądze trafiają w dobre ręce i widziałem po prostu dzieci, które są wspomagane przez te środki. Także każda złotówka się liczy, czy ta koszulka będzie wylicytowana za osiem stów, tak jak to było rok temu, to było niesamowite. Ja uważałem, że ta koszulka w zeszłym roku dojdzie do maksymalnie, nie wiem, stu, może stu pięćdziesięciu złotych, a wylicytowaliście ją za osiemset złotych. Jeśli ta dojdzie chociaż do jednej czwartej tego, co było w zeszłym roku, to naprawdę będę bardzo pozytywnie zaskoczony, ale i tak jestem wdzięczny za wszelki pozytywny odzew. Także tyle w tematem tego wstępu. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz i przechodzimy do pytań. I od razu wam mówię, że YouTube coś pozmieniał i nie widzę waszych ników, tylko wasze nazwy kanału. Także Peter Nosta, jeśli to nie jest twój prawdziwy nick, przepraszam. Dzięki Adacho, skojarzenia z tą piosenką od zawsze mnie prześladuje. Peter Nosta, nie mam pojęcia, o czym mówisz, nie pamiętam, o jakiej piosence mówiłem ostatnio. Mam kolejne pytanie. Jeśli Raditz miałby powrócić do historii, to jaki miałbyś na niego pomysł? Wiem, że aktualne poziomy mocy to prawdziwe fajerwerki, ale może byłby jakiś logiczny sposób na jego powrót i ciekawy power-up. Może by się sprzymierzył z Freezą i chciałby się zemścić na Goku. Pozdrawiam. Nie sądzę, żeby Raditz chciał się zemścić na Goku y, poprzez sprzymierzenie z Freezą. Nawet jeśli chciałby się zemścić na Goku, to raczej wątpię, żeby się sprzymierzył z Freezą. Poza tym, co, co Freezie po takim Raditzu? Ale nieironicznie uważam, że ten <laughs> przeciek dotyczący, w sensie przeciek, ten fałszywy przeciek na temat potencjalnego villaina w filmie, który widzieliśmy właśnie rok temu, Dragon Ball Super Super Hero, tam się pojawił taki screen, w którym ponoć widzieliśmy Raditza. I tak sobie myślę, że ta historia, mimo tego, że faktycznie brzmi bardzo fanowsko, to w obecnej sytuacji myślę, że miałaby największy sens. Czyli jeśli nie pamiętacie, o co tam chodziło, w momencie, w którym Raditz zginął na ziemi, prawda, to jego ciało no nie zostało pokazane, żeby było gdzieś zakopywane, albo gdzieś brane, albo gdzieś tam zajmowane się w jakiś sposób. Oczywiście możemy się domyślić, że pewnie zgniło, a dusza Raditza poszła do zaświatów i potem do piekła, ale jeśli mielibyśmy na przykład uwzględnić fakt, że w tamtym czasie na ziemi latały już robociki, te biedronki doktora Giro, który zbierał informacje na temat wojowników na ziemi, więc widział tak naprawdę tę walkę, to teoria polegałaby na tym, że po prostu ten robocik zobaczył ciało Raditza i po tym wszystkim, po tej walce, jak już się wszyscy rozeszli do domu, a Goku do planety Króla Kaio, to doktor Giro mógłby po prostu przejąć to martwe ciało Raditza i przerobić je na androida, więc użyć po prostu, co prawda już martwego ciała, więc trzeba byłoby to bardzo naciągnąć tę teorię, ale mógłby po prostu użyć ciała Raditza do stworzenia potężnego androida, bo skoro Lapis i Lazuli, czyli Android siedemnaście i osiemnaście później, byli tak naprawdę normalnymi ludźmi i zostali przerobieni na przepotężne androidy, no nie muszę przypominać, że Android siedemnaście wygrał multiwersalny turniej organizowany przez Króla Wszystkiego, no to jeśli Raditz, który miał potencjał sajański, mógłby w jakiś sprawny sposób zostać przemielony na androida, przemieniony na cyborga w zasadzie, nie na androida, no to wyobraźcie sobie, jak mógłby duży potencjał mieć taki Robo Raditz. <laughs> Robo Raditz, to jest dobra w sumie nazwa. Pozdrawiam. Dominik Sherman, pytanie do Goku. Czy ze względu na to, że cały film Super Hero trafia do mangi, włącznie z sagą prequelową, to czy uważasz, że w przypadku ewentualnego po- powrotu anime saga ta zostanie zaadaptowana w postaci odcinków? A jeśli tak, to czy twoim zdaniem będzie ona bazowała na filmie, na mandze, czy też będzie czymś pośrednim? Ech, wyobraźcie sobie sytuację, w której anime wraca i musimy trzeci raz oglądać Super Hero. Byłoby to naprawdę przykre, chociaż oczywiście gdyby manga, gdyby anime wróciło, to na początku pewnie powiedziałoby o sadze Moro, potem o sadze Granoli i później dopiero o sadze Super Hero. Mam nadzieję, że ominęłoby w ogóle Broliego, prawda? Co jest jakby bezpośrednio kolejną sagą po Turnieju Mocy, czyli po ostatniej sadze, którą widzieliśmy w serialu animowanym. Więc to nie jest tak, że gdyby anime powróciło, to od razu musielibyśmy znowu po zakończeniu tej adaptacji w mandze oglądać adaptację w anime. Ale no nie jestem tego fanem, możecie się domyśleć, prawdopodobnie wy też nie jesteście tego fanem. Jeśli miałbym strzelać na jakiej podstawie ewentualna adaptacja by bazowała, no to biorąc pod uwagę, że film i manga praktycznie się no nie różnią, prawda? Są jakieś tam pomniejsze sceny tyczące się tego, jak tam Krillin walczył z tą pszczołą, albo dodatkowe sceny z Gotenem i Trunksem, plus ta cała saga prequelowa, to może byłoby tak, że saga prequelowa zostałaby zanimowana, a później zostałoby to na przykład skipnięte, prawda? I sprawnie zostałoby to wszystko ominięte. No ale z jednej strony, jeśli patrzymy na Battle of Gods i Resurrection of F i później anime Dragon Ball Super, to te dwa filmy zostały zaadaptowane i nawet zostały troszeczkę pozmieniane, prawda? W Resurrection of F nie było wątku z Ginyu, w anime to zostało wprowadzone, więc obawiam się, że jeśli nikt tam nie wyciągnie wniosków na górze, w sensie w Toei i tak dalej, to możemy być świadkami kolejnej adaptacji, nie daj Boże, jeszcze bardziej zmienionej, ale myślmy pozytywnie. Patryk Kiere pięć pięć dziewięć cztery. Pytanie do Gogor. Tego jeszcze nie słyszałem. Jest duże prawdopodobieństwo... Swoją drogą, zobaczcie. Możecie przeczytać ten napis na koszulce. Son Goku! Son Goku nawet bym powiedział. Son Goku. Jest duże prawdopodobieństwo, że zostanie zaprezentowana nowa gra z uniwersum Dragon Ball na AnimeCon w tym roku. Chodzi ci o Budokai Tenkaichi cztery, które miało trailer już ponad trzy miesiące temu? Więc jak wyjdą jakieś informacje na jej temat, to nagrasz o tym odcinek. Yy, chodzi ci o to, czy, czy czekaj, czy ty jesteś świadomy tego, że nowa gra już została zapowiedziana, czy po prostu chodzi ci o tę grę, ale nie podałeś nazwy? A, rozumiem.
Ty jesteś z Katowic. Nagrałem już o tym odcinek, nagram o tym kolejny odcinek, jeśli będziemy wiedzieć więcej i ta gra będzie przeze mnie ogrywana, to mówię do tych wszystkich osób, które albo nie są świadome tego, że będzie nowa gra, albo na przykład jeszcze nie do końca wiedzą, czy ja będę w nią grać. Tak, będę w nią grać, czy na filmach, czy na streamach jeszcze się zobaczy, ale na pewno Budokai Tenkaichi cztery u mnie na kanale zobaczycie. Jeśli jesteście fanami tej gry i to nie jest dla was wystarczający powód, żeby zostawić suba, w sensie zasubskrybować mój kanał, to ja już kurwa nie wiem. Po prostu nie wiem. Witam Adacho, pytanie do Kokła. Czy zgodzisz się, że w Dragon Ballu Super lepiej by było, gdyby po wprowadzeniu Super Saiyan Goda, Vegeta i Goku przez całe anime oraz mangę aż do turnieju mocy rozwijali się i dopiero wtedy opanowali tę formę? Uważam, że dzięki takiemu zabiegowi cała ta transformacja miałaby rzeczywiście jakieś znaczenie i fabularnie miałoby to również więcej sensu, gdyż tutaj przykład U sześć, wtedy rzeczywiście miałoby to sens, że wojownicy z innych wszechświatów mieliby chociaż podobny poziom do naszych bohaterów, którzy w U siedem osiągnęli szczyt, pozbylibyśmy się wtedy tych wszystkich gówno transformacji i nie byłoby tego aż tak dużo. No i Super Saiyan trzy miałby więcej czasu jako ta główna i potężna transformacja. Po ostatnim odcinku, w którym mówiłem o najbardziej bezużytecznych i zbędnych transformacjach obecnie, to nie sądzę, żebym dobrze teraz brzmiał, yy, broniąc Super Saiyana trzy, także jestem raczej przeciwnikiem tego, żeby Super Saiyan trzy przez większość Dragon Balla Super był główną transformacją, bo Dragon Ball Super tak naprawdę zaczął się od wprowadzenia boskiej hierarchii tego Super Saiyan Goda. Jak moje rozwiązanie by wyglądało, to nawet nie wiem, czy o tym kiedyś już nie mówiłem, znaczne wydłużenie czasu, w którym Super Saiyan God jest transformacją używaną, a potem dopiero przejście do Super Saiyana Blue, bo tak naprawdę dostaliśmy dwie pierwsze sagi i dwie nowe transformacje. Wyobraźcie sobie, gdyby na przykład Resurrection of F wprowadziło tylko formę złotego Frizy i Goku i Vegeta walczyli właśnie w swojej czerwonej formie z Freezą, na przykład bardziej dopracowaną, więc tak naprawdę nowością byłoby to, że Vegeta ma tę transformację poprzez trening i oczywiście transformacja Golden Freezy. I później na turnieju szóstego i siódmego Wszechświata można byłoby na przykład zrobić tak, że zamiast Goku używającego Blue z Kaiokenem mielibyśmy po prostu transformację w Blue. I w następnej sadze, w której mieliśmy Future Trunksa i Zamasu, i co za tym idzie? Zamasu, Goku Blacka i Goku Blacka w Super Saiyanie Rose, który wiemy, że tak naprawdę był taką wersją alternatywną Super Saiyana Blue. Po prostu te transformacje byłyby w bardziej równych odstępach od siebie rozłożone i potem dopiero na turnieju mocy moglibyśmy zobaczyć Blue w Kaiokenie, albo jeszcze pod koniec sagi Future Trunksa, przecież Goku użył raz Blue w Kaiokenie w walce z Zamasu. Oczywiście to było tylko w anime, ale generalnie zmierzam do tego, żeby to nie było tak, że co sagę robią kolejną transformację albo kolejną wersję transformacji, a później tak naprawdę przez długi czas nie ma kompletnie nic, a ta transformacja, która była na początku, czyli Super Saiyan God, jest praktycznie nieużywana. Także zamiast tutaj bardziej eksploatowania Super Saiyana trzy, zgodziłbym się faktycznie na te boskie transformacje, ale żeby one trwały dłużej, żeby one były pokazywane dłużej, używane dłużej, żeby były masterowane, a nie okazuje się, że Vegeta nie, Nawet nie został pokazany w Bogu, a potem ma już Blue i to jeszcze osiągnięte na offscreenie. Mister Szaroi, pytanie do Goku. Cześć Adaś, jak myślisz? Cześć w ogóle. <laughs> Cześć. Jak myślisz, co się teraz dzieje z genialnym Krukiem i cyborgiem Tao? Finalnie zniknęli z anime, chyba w sadze Cella. Sądzisz, że jeszcze wrócą, czy autorzy skreślili ich na dobre? Co do najlepszego miejsca? Hallstatt, Austria, górska miejscowość w Alpach. Polecam. Dzięki wielkie, może kiedyś się wybiorę. Pozdrawiam, miłego dnia. Dziękuję wzajemnie. Wątek, o którym mówisz, Gohan w sadze, przed, w zasadzie przed sagą Cella, a w zasadzie w trakcie sagi Cella, ale jeszcze przed turniejem Cella, w którym widzieliśmy też e, Tao Pai Paia, to był filler, także nie sugerowałbym się tym w ogóle. Co by oznaczało, że ostatni raz jak widzieliśmy cyborga Tao i genialnego Kruka, to był klasyczny Dragon Ball. Na pomoc w rozwikłaniu tej sytuacji przychodzi Dragon Ball Forever, czyli oficjalny przewodnik wydany przez Shueisha w dwa tysiące czwartym roku i tam zostało powiedziane, że cyborg Tao, tylko usiądźcie, bo to jest smutna informacja, cyborg, cyborg Tao i Kruk wmieszali się w jakieś wydarzenie i zginęli obaj. Chociaż szkoda, no bo zobaczcie, Tao Pai Pai był, był naprawdę niesamowitym ziemianinem. Który ziemianin był w stanie latać na filarze, albo odbijać papciem pocisk ze snajperki, albo zabijać językiem. No, takich rzeczy już nie widzimy w Dragon Ballu i ubolewam nad tym bardzo. Michał Matyjewicz, pytanie do Koku jeszcze raz. Czy masz w planach obejrzenie i zrecenzowanie Sandland? To ja jeszcze raz odpowiem, bo już o tym mówiłem. Obejrzenie tak, zrecenzowanie nie wiem. Może. Horos! Dwa lata temu na wakacjach pracowałem na Karaibach, na wyspach Guadeloupe. Piękne miejsce. Czułem się jak w filmie o tym ekscentrycznym piracie, który był kapitanem Czarnej Perły. Adaś i pirat Barnaba? To była gra, pomyliłeś się. Też lubię. Piękne Morze Karaibskie, tak samo jak i ocean z drugiej strony wysp. W każdym miejscu, w którym się zatrzymywałem, wyglądało jak widokówka. A co do pytania. Skoro wszystkie smocze kule to odłamki tych wielkich i jak wiadomo były one rozrzucone między dwoma uniwersami, to czy inne uniwersa też posiadały swoje i w jaki sposób mogły się tam dostać? Nie. Super Smocze Kule to jest ewenement, który występuje tylko i wyłącznie w szóstym i siódmym wszechświecie. Tak samo jak Nameczanie, którzy przybyli z innej rzeczywistości i osiedlili się w szóstym i siódmym wszechświecie. To nie jest tak, że Nameczanie narodzili się w siódmym wszechświecie i przez to bliźniaczy szósty wszechświat też ma swoich Nameczan i skoro jedni mają smocze kule, to drudzy też mają smocze kule. To, że w siódmym i szóstym wszechświecie są Nameczanie, to nie wynika z, jakby z bliźniaczości tych wszechświatów, jeśli mogę użyć takiego nowo powstałego słowa. W mandze się dowiedzieliśmy, że Nameczanie pochodzą z innej rzeczywistości, nie z innego wszechświata, tylko przybyli z innego świata jakby, z innego wymiaru. Więc oni się po prostu osiedlili w tych dwóch wszechświatach. No i wracając jeszcze raz do Zalamy, jeśli mielibyśmy założyć, że Zalama jest powiązany z Nameczanami, a musi być jakkolwiek powiązany, bo jako Stworzyciel super smoczych kul musi być powiązany z Nameczanami, którzy tworzą inne smocze kule, które są odłamkami tamtych smoczych kul, to można byłoby założyć, że Zalama, no nie wiadomo czy jest Nameczaninem, ale jest powiedzmy takim smoki, smoczym bogiem, jak to kiedyś tam było powiedziane. Więc być może on przyleciał do naszego wymiaru, do tych dwóch wszechświatów, właśnie z tego miejsca, z którego pochodzą Nameczanie. Tutaj jest dużo pytań i mało odpowiedzi, ale no zakładanie, że na przykład, nie wiem, w jedenastym wszechświecie i w drugim wszechświecie też są super, super smocze kule, no nie ma absolutnie to żadnych podstaw, prawda? Jeśli by tak było, to na przykład dlaczego na turnieju mocy były używane powiedzmy te nasze super smocze kule, skoro inne wszechświaty też by miały swoje mieć. Chociaż nawet nie inne wszechświaty, tylko inne pary wszechświatów, no bo Champa przecież y, przyleciał do siódmego wszechświata, żeby zbierać super smocze kule po dwóch wszechświatach, także jeden zestaw kul na dwa wszechświaty. A co do pytania, bo już tak wspomniałeś o tym filmie, oczywiście chodziło o Piratów z Karaibów, śmieję się z tego Adasia i Pirata Barnaby. Już was ostatnio pytałem o gry dzieciństwa, ale dzisiaj propos filmu. Zapytam was może nie o ulubiony film, ani nie o najmniej ulubiony film, ale o film, który lubicie, mimo tego, że do końca nie wiecie dlaczego. Film, który większość osób uważa za słaby, a wy z niewiadomych powodów jakoś macie do niego sympatię. Nie wiecie w sumie dlaczego, albo może wiecie dlaczego, ale jest niepopularny, a i tak mimo wszystko go lubicie. Filmem, który ja lubię, mimo tego, że uważam, że jest dość, <laughs> no nie powiem, że słaby, ale w ogóle nie wpadający w moje gusta, to jest horror. Nienawidzę horrorów, nie oglądam horrorów. Byłem dziesięć lat temu na nocy filmowej horrorów, maratonie filmowym horrorów i tam obejrzałem film, który po angielsku w oryginale nazywa się It Follows. Po polsku Coś za mną chodzi. Straszny film. Wyleciał mi tak na beret, że dosłownie przez następne wiele miesięcy miałem schizy, jak się gdzieś tam w jakichś, powiedzmy, czarnych uliczkach zapuszczałem. I uważam ogólnie, że to nie jest jakiś wybitny film, ale jest coś w nim takiego, że często o nim myślę i po prostu lubię ten film. Także czy jest jakiś film, który lubicie, mimo tego, że w sumie nie wiecie dlaczego i w sumie wiecie, że on jest jakiś średni albo słaby, a i tak macie do niego sympatię? Musical Dude! Pytanie do Koku. Czy myślisz, że można byłoby teoretycznie przyzwyczaić ciało i energię do Super Saiyana trzy, gdyby ćwiczyć bardzo długo? Jak to Goku powiedział, nawet wojownik niskiej klasy może prześcignąć elitę, jeśli będzie trenował wystarczająco długo. I parafrazując te słowa, chciałbym się właśnie odnieść do tego, co napisałeś. Nawet jeśli mielibyśmy trenować formę, która na pierwszy rzut oka jest nieekonomiczna i nieefektywna, to przy odpowiedniej ilości treningu wszystko jest, jest się w stanie wytrenować. Słabością Saiyan jest ogon, prawda? Albo był ogon, jak jeszcze Saiyanie <laughs> istnieli i mieli ogony, ale widzieliśmy na przykładzie Goku, że Goku malutki wytrenował ten ogon, także poprzez trening jakby zniwelował tę słabość. Więc oczywistą sprawą jest to, że gdyby ktoś trenował w Super Saiyanie trzy i szlifował tę formę, To tak samo jak Super Saiyana mógłby go wymasterować, prawda? Wow, M R D S A trafił drugi raz, ale napisał dość fajne spostrzeżenie. W sumie nie pytanie, ale nawiązując do poprzedniego odcinka. Według mnie i tak po odblokowaniu potencjału przez starego Kaioshina Piccolo dostałby formę Orange, ale i tak by jej nie używał z prostego względu. Mianowicie to uwolnienie potencjału. Nie tylko ten potencjał się uwalnia, ale też po- pozwala korzystać z pełnej mocy bez potrzeby transformacji. Czyli Piccolo nie musiałby się transformować w Orange, żeby mieć taką samą moc jak w tej formie. W sumie ma to sens, prawda? Skoro uznajemy, że Ultimate forma, Ultimate albo Mystic, jak tam wolicie mówić, uwolnienie potencjału przez Elder Kaioshina to nie jest, albo nie powinna być to osobna transformacja. Czyli Gohan, przechodząc ten rytuał, był w stanie używać swojej maksymalnej mocy bez konieczności transformacji, no to Piccolo miałby moc Orange Piccolo bez konieczności transformacji, więc tak naprawdę Orange Piccolo, nawet żółty Piccolo by nie istniał. Ani Orange, ani żółty Piccolo by nie istniał. Piccolo nadal byłby zielony, tylko że jego moc by diametralnie wzrosła. Więc szczerze mówiąc cieszę się, że czegoś takiego nie było, bo wolę po prostu, żeby Piccolo dostał prawdziwą transformację, a nie wzmocnienie, bo tak jak w przypadku Saiyan uważam, że jest to okej rozwiązanie, że Saiyanie nie dostają kolejnej transformacji, kolejnego koloru włosków, chociaż w przypadku Ultimate no to, to nie ma kolejnego koloru włosków. Tak w przypadku Piccolo, no już mieliśmy boost od Naila i Piccolo nie zmienił swojego wyglądu, i boost od Kamiego i Piccolo nie, nie zmienił swojego wyglądu i przez te lata Piccolo trenował, medytował i nie miał żadnej nowej transformacji, więc gdyby teraz Piccolo miał odblokowany potencjał i znowu by mu się wygląd nie zmienił, to czułbym niedosyt, mimo tego, że uważam, że w Dragon Ballu jest troszkę za dużo transformacji, ale Piccolo akurat zasługuje, nawet nie na jedną, tylko na dwie, więc dobrze się stało, ale oczekuję nadal wyjaśnień, panie Akira, o co to chodzi? Czemu on ma lizaka na plecach? Dla osób, które nie oglądają moich filmów, wiem, że to jest drzewo Agisa, wiem, o co chodzi, ale jakby nie mamy oficjalnego wytłumaczenia, skąd to się wzięło. Last Midnight! Pytanie do Goku. Wszyscy wiemy, że anioły są cholernie silne, ale jak zobrazowałbyś to w numerkach? Dzwoniłem do Jirena, trenuję. P S, Katopesla też. To było albo w filmie, albo w sadze Battle of Gods, czyli w sadze w anime, ale na pewno obiło wam się o uszy to określenie liczbowe mocy Goku, Beerusa i Whisa. Jeśli Whis jest piętnastką, to Beerus ma moc na poziomie dziesięciu, a God Goku na poziomie sześciu. I tak jak moc Whisa i Beerusa miałyby jeszcze sens, bo tak naprawdę moc Beerusa obecnie w mandze cały czas rośnie tak naprawdę. On na początku przy walce z Goku było powiedziane, że korzysta z siedemdziesięciu procent swojej mocy, co by oznaczało, że jeśli Blue jeszcze by pokonał, w sensie Beerus, to Blue Kaioken, albo Blue Kaioken dwudziestokrotny, albo Ultra Instinct Omen, albo prawdziwy Ultra Instynkt, prawda? Albo Vegito, albo Gogeta, no to by po prostu wytarli Beerusem podłogę. Więc wiemy, że ten poziom Beerusa rośnie. Beerus jest na tyle silny, na ile potrzebuje być silny. Tak jest pisana ta postać. Ale jeśli w ogóle wyrzuci-, wyrzucimy tego God Goku z szóstką, to Whis piętnaście i Beerus dziesięć dla mnie ma to sens. Jakby jest między nimi dość spora, spora różnica, Ale to nie jest tak, że Beerus ma dziesiątkę, a Whis ma na przykład sto. Jeśli założymy na przykład, że Beerus byłby bez problemu w stanie zniszczyć Moro, albo byłby w stanie zniszczyć Black Freeze, albo byłby w stanie zniszczyć Jirena, prawda? To na pewno, albo Broliego, to łatwość, z jaką widzieliśmy na przykład, jak Whis zablokował cios Moro, albo z jaką łatwością unikał ciosów Broliego, chociaż to kwestia akurat Ultra Instynktu pewnie, robi sens. Ale jest y, taka, taki wykres, który jest dość ciekawy, aczkolwiek pokazuję wam to tylko i wyłącznie w ramach ciekawostki. Przepraszam, nie wiem, kto jest autorem tego wykresu, ale są takie power levele, power rankingi na YouTubie, gdzie ludzie próbują zrobić sens z poziomów mocy w Dragon Ballu. Oczywiście na początku poziomy mocy miały sens, jak jeszcze były scoutery, no ale później, a obecnie w Dragon Ball Super nie ma to sensu, żeby ubierać to w jakieś cyferki. Ale gościu zrobił dość ciekawe porównanie i właśnie wrzucił do tego to sześć jako Goku God, dziesięć Beerus i Whis piętnaście. I zrobił z tego sens w taki sposób, że tę szóstkę pomnożył razy szóstkę i znowu pomnożył razy szóstkę, czyli sześć do trzeciej potęgi, sześć do sześcianu. I tak samo dziesięć do sześcianu i piętnaście do sześcianu. I w ten sposób wyszło mu coś takiego, że God Goku jest dość nisko w tym rankingu i troszeczkę wyżej jest Blue, jeśli mielibyśmy założyć, że na przykład Blue jest jakąś tam ósemką, prawda, a potem Blue Kaioken, no i jest Beerus na poziomie tysiąca, prawda, jest nawet troszeczkę silniejszy Vegito Blue i w sumie, no można byłoby chyba założyć, że Vegito Blue w tamtym momencie mógł być silniejszy od Beerusa, chociaż w sumie czy do końca to prawda, niby Kaioshin powiedział, że o, ta moc Vegito może być teraz silniejsza niż Beerus, ale Kaioshin nigdy nie widział Beerusa w pełnej mocy, prawda? No możemy założyć, że nigdy nie widział Beerusa w pełnej mocy. I jeśli mielibyśmy wziąć tę piętnastkę, no to piętnastka też robi sens, bo jest jeszcze Whis, znacznie silniejszy od wszystkich. Proszę zignorować Jirena, który wiem, że trenuje, ale został tutaj wrzucony do tego rankingu jako jedenaście razy jedenaście razy jedenaście i wedle tego rankingu Jiren jest nie dość, że silniejszy od Beerusa, to jeszcze silniejszy od Vegito Blue, także uznajcie, że Jirena nie ma w tym zestawieniu, chociaż kurwa trenuje, także no nie wiadomo, co się tam dzieje u Szarego, ale myślę, że ta teoria jakby o mnożeniu w ten sposób poziomu mocy jest ciekawa, ale absolutnie nie uznaję tego za jakieś oficjalne rozwiązanie, bo tak jak sami widzicie, to jest fanowskie bardzo i przede wszystkim powinniśmy pamiętać, że nie ma sensu ubierania w tego numerki, tego w numerki, nie ma w ogóle sensu, już dawno to straciło sens. Lucek Makrelka, minęły cztery dni, więc siema Adacho, małe pytanie o mistera Satana, nie wiem czy było. Czy gdyby nasz obrońca ziemi zamiast osiąść na laurach, trenował, wziął się do roboty, pracował nad panowaniem kij, czy prześcignąłby na przykład Jamszę? Jamsza jest takim samym człowiekiem jak Herkules, także nie widzę żadnego problemu. Oskar L. Nigdy niestety nie ruszyłem tyłka spoza kraju kwitnącej cebuli, więc najpiękniejsze co ja widziałem to było morze, jak byłem we Władysławowie, bo to praktycznie jedyne morze jakie widziałem.
Dobrze wspominam Władysławowo, jeździłem tam na zgrupowania judo do Cetniewa, w zasadzie to jest taki ośrodek przygotowań olimpijskich i wiecie, że nawet widziałem na żywo Anitę Włodarczyk, która trenowała, oczywiście młociarka, jeśli nie kojarzycie, złota medalistka olimpijska i rekordzistka świata, wielokrotna. Obok nas trenowała praktycznie, także czułem się wtedy zaszczycony, bo myśmy nie prezentowali, znaczy ja, sorry, nie odpowiadam się za całą grupą, ja nie prezentowałem takiego poziomu, ale to było naprawdę budujące, jak mogliśmy trenować w towarzystwie, czy można powiedzieć, no w sąsiedztwie takich dużych osób, w sensie znanych i wybitnych sportowców. Po co aniołom jest płeć? Jakby wiem, jak to brzmi, ale pomyśl o tym. To istoty wyższe, które jakoś magicznie powstają, niestety nie wiemy jak, i dostają posadę anioła. Raczej się nie rozmnażają, skoro jest ich ustalona ilość. Więc po co mają u siebie podział na płeć? Chyba że nie mają i tylko tak wyglądają, bo Daishinkan tak chciał. Po pierwsze, to nie jest tak, że mamy określoną ilość aniołów, bo jest jeszcze Merus, który nie był aniołem żadnego wszechświata. Były wszechświaty, które zostały usunięte przez Zeno i w domyśle musiały mieć aniołów, a teraz tych aniołów nie ma. I zostało kiedyś powiedziane, przez Whisa bodajże, że jak Bóg zniszczenia e, ginie, czy tam nie ma Boga zniszczenia, to anioł idzie na stan wstrzymania i czeka, aż nowy Bóg zniszczenia zostanie mianowany. Więc teoretycznie w tamtych wszechświatach, które zostały usunięte i których nie ma, nie ma też Boga zniszczenia. Więc może te sześć wszechświatów, które zostały usunięte i sześć aniołów, co za tym idzie, są właśnie, w, no inaczej, anioły, nie wszechświaty, wszechświatów nie ma, więc anioły są w stanie wstrzymania. Poza tym jeszcze jest kwestia tego, że Daishinkan jest nazywany przez Whisa ojcem, a Vados jest nazywana siostrą, więc oni uznają swoje płci i mógłbyś też zapytać, po co im nogi, skoro potrafią latać. Bo fajnie tak jest, nie? Bo tak jak słusznie zauważyłeś, jakoś powstają i nie wiemy jak. Może Daishinkan ma mamę, w sensie, no nie swoją mamę, ma, ma żonę, prawda, której nie widzieliśmy. Może jak Whis mówił, że Daishinkan należy do pięciu najsilniejszych postaci w uniwersum i brał pod uwagę Zeno, i brał pod uwagę dwóch strażników Zeno, i brał pod uwagę Daishinkana, to ta czwarta, w zasadzie piąta osoba, która nie została wspomniana, to mama Whisa. Mama Whisa to brzmi jak Mama Łyga albo Waga Mama no Gogui. Mama Whisa może to była ta czwarta osoba, piąta w sumie, no czwarta, mówię czwarta, bo cały czas myślę, że ten strażnik to jest jedna osoba, bo dwóch jest takich samych. Bartol Sherry, pytanie do Koku. Czym się w zasadzie różniło leczenie Kibito od zjedzenia fasolki Senzu, czy bycie uleczonym przez zielonka białego maga? Tym, jakbyś zjadł kanapkę z szynką, albo kanapkę z serem, albo kanapkę z Almette. To nie jest żadna reklama. Też jesteś najedzony, tylko może troszeczkę inaczej smakuje. No i w przypadku Senzu jesteś jeszcze najedzony na dziesięć dni. To w sumie to zjedzenie Senzu to jest, to, to jest pięć kanapek.
P D W dziewięć. Prawdopodobnie to nie jest twój nick, przepraszam, ale to nie moja wina. Kwestia YouTube'a. Hej Adaś, to nie jest pytanie do Koku. Wiesz, że na... A, widzisz, kurwa, no trafiłeś, no. Gościu jest niesamowity. Nie zadał pytania do Koku, a trafił do Kokua. Wiesz, że na Netflixie będzie serial One Piece z udziałem prawdziwych aktorów? Tak, już jakiś czas temu widziałem zapowiedź, jak jeszcze nie do końca wiedziałem, co to jest i byłem zawiedziony tym, że to nie jest wprowadzenie One Piece'a na Netflixa, bo wtedy bym obejrzał One Piece'a, tylko potem się okazało, że to serial aktorski, czy tam, yy, czy to film, czy nie wiem, co to będzie, w jakiej to będzie formie, ale widziałem zapowiedź, nie znam One Piece'a, więc w sumie nie wiem, jakbym zobaczył takie, coś takiego z Dragon Balla, to mógłbym się bardziej wypowiedzieć. Mam nadzieję mimo wszystko, że fanom One Piece'a się to podoba, bo słyszałem w sumie nawet dość pozytywne informacje na ten temat, jeśli chodzi o jakiś odzew fanów zagranicznych, więc mam nadzieję, że wam się podoba. Pozdrawiam fanów One Piece'a i pozdrawiam fanów Bleacha. Darter, witam paniczu Adachu. Pytanie do Koku. Z czego lub skąd wzięło się to już sławne u ciebie pozdrawiam fanów Bleacha? Pozdrawiam fanów One Piece'a i pozdrawiam fanów Bleacha jeszcze raz. Nie no, żartuję. Yy, omawianie Anime War bodajże. Tam był Ichigo z Bleacha. Pozdrawiam fanów Bleacha. <laughs> Także tym pozytywnym, pozdrawiającym fanów Bleacha akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia lajka, do zostawienia subskrypcji. Bardzo wam dziękuję i powiem wam, że druga część tego tygodnia, yy, właśnie mniej więcej końcówka czerwca i początek lipca, może być u mnie na kanale intensywny. Nawet nie wiem, czy nie zrobimy sobie może jakiegoś live'a dziesięciogodzinnego, dwunastogodzinnego, siedemdziesięciodwugodzinnego, czterystogodzinnego, bo będę miał taką możliwość, także w razie czego będę dawał znać, ale już nie przedłużam. Także dzięki wszystkim za pytania, napiszcie mi o tym filmie i jeszcze raz zachęcam do licytacji koszulki, bo pamiętajcie, to jest akcja charytatywna i bardzo naprawdę warto pomagać. Warto pomagać. Akcja Pomaganie Za Jechanie to jest świetna akcja, świetni ludzie i daję wam moje słowo, że naprawdę te pieniądze pomagają, także linki jeszcze raz znajdziecie w opisie. Jana!